Okej, zaczynamy od tego, że Apple wchodzi w branżę gier komputerowych. Do tego ArenaNet ogłosiła kolejny update do Guild Wars dwa i sporo się tam zmienia, a Mists of Pandaria Classic dostało datę premiery. Dlaczego? Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Apple wchodzi w gaming, przynajmniej tak niektóre outlety twierdzą na podstawie faktu, że firma z Kalifornii kupiła dwuosobowe studio odpowiedzialne za jedną grę. Ja na pewno w to uwierzę, aczkolwiek Bloomberg i parę innych outletów weszło głębiej w temat Apple'a i gamingu i oni prezentują dosyć przekonujące dowody. Pierwszym dowodem na to jest, że jakieś półtora roku temu Apple ułatwił możliwość portowania gier z Windowsa na właśnie swoją platformę. Kolejnym jest dowód, że rozmawiają z wieloma studiami na temat właśnie portów gier na swoje ekosystemy. No i ostatni tak naprawdę to są potwierdzone plotki o tym, że pracują nad aplikacją na iOS-a ala jak Steam, czyli będziemy mieli komunikację, do tego achievementy oraz oczywiście możliwość kupowania gier w jednym jakby to miejscu. Jest to dziwny krok, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że przez lata tak naprawdę wszystko, co można było kupić na iOSie, było przez App Store, to teraz rozdzielenie tego pokazuje wyraźnie, że próbują po prostu taki krok zrobić. Czy im wyjdzie? Nie wiem. Z doświadczenia czy też z historii wiemy, że Apple ponosi mega porażki w ostatnich latach, a z gamingiem też im nie szło. Na początku lat dwutysięcznych albo końcówki lat dziewięćdziesiątych próbowali nawet stworzyć konsolę. Poniosła ona mega porażkę. A ostatnie lata, jeżeli śledzicie tą firmę dokładnie, to jest pasmo porażek, jeżeli chodzi o nowe produkty. Są one albo wycofywane, zanim dojdą do rynku, albo później usuwane z istnienia na stronach, jak już wyjdą, ponieważ mają problemy. Ciekawi mnie, czy z gamingiem im pójdzie lepiej. Ja osobiście bym się ucieszył, ponieważ większa konkurencja na rynku to zazwyczaj lepsze ceny dla nas, aczkolwiek może się dogadają ze Steamem i Epiciem, by stworzyć monopol. To też jest w stylu tej firmy. A teraz przejdźmy do Guild Wars dwa, które właśnie ogłosiło ostatni update do obecnego dodatku. trzeciego czerwca dostaniemy nową mapę, kontynuację historii, nowy meta event, do tego nowy fraktal, nowy challenge mode, no i oczywiście masę itemów do Fashion Wars. Poza tym, i to jest według mnie najciekawsze, są zmiany życiowe dla osób grających w tą grę. Zmiany te dotyczą przede wszystkim ułatwienia życia oraz ułatwienia zarządzania ekwipunkiem.
Ponieważ mają zamiar wprowadzić jeden scroll do teleportacji zamiast kilku, co jest naprawdę długo wyczekiwaną zmianą przez community. Dla osób, które nie grają, chodzi o to, że do różnych map możecie oczywiście dostać się podróżując lub też używając teleportu, ale każdy scroll teleportacyjny zajmuje Wam de facto miejsce w ekwipunku. Teraz ma być jeden do wszystkich, co ma ułatwić nam zdecydowanie życie. Drugą zmia-, zmianą, która ułatwi nam życie, to jest nowy gobler, który też ma podobno łączyć pozostałe goblery. Dla osób, które znowu nie grają w Guild Wars, najprostszym sposobem opisania gobleru to jest to, że dajecie jakieś zasoby, by uzyskać buffa, który może Wam pomóc, a może być bezużyteczny. To jest już inny temat. Poza tym ArenaNet pokazała nam roadmap i poinformowała, że na początku lipca dostaniemy informację o nowym dodatku. Trzeba pamiętać, że dodatek został przesunięty i jego premiera już nie będzie w okolicach października, a raczej listopada. Niezależnie od tego, informacje o nim na początku lipca. Jeżeli jesteście graczami Guild Wars, to ja mogę powiedzieć w ten sposób. Jeżeli do tej pory nie kupiliście tego dodatku, to poczekajcie do lipca. Jeżeli jesteście nowymi graczami, poczekajcie do nowego dodatku, ponieważ będzie ten czas zdecydowanie taniej kupienie pozostałych rzeczy. I to wszystko z dłuższych newsów, teraz czas na szybciutkie. Zacznijmy od faktu, że World of Warcraft Mists of Pandaria Classic dostał datę premiery i będzie on startował dwudziestego pierwszego lipca. Ja jako gracz tego dodatku, jak wyszedł, mogę powiedzieć bez dwóch zdań, bardzo lubiłem klimat i wygląd tego dodatku. Nienawidziłem faktu, że zdjęto kapa na daily. Szczerze powiedziawszy, ten dodatek mnie najbardziej wypalił, ponieważ do każdego dnia musiałem robić jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt chyba daily, żeby wszystkie frakcje, jeżeli nie więcej, teraz to już nie pamiętam, pchnąć. Co za tym idzie, spędzałem jakieś dwie godziny do trzech, grindując daily dzień za dniem, aż po prostu nie miałem ochoty już wchodzić do WoWa. Mam nadzieję, że tam limit będzie w tym klasiku, ale szczerze też uważam, że Pandaria Classic był niepotrzebny, bo dla mnie klasyczny World of Warcraft kończy się na wracie top. De facto ja bym powiedział, że Burning Crusade to jest ostatni klasyczny Warcraft, bo Wrath już był troszeczkę mieszany jak dla mnie. Cities Skylines dwa przesuwa start swojego pierwszego dużego D L C K na czwarty kwartał tego roku. Jest to według mnie dobra decyzja, biorąc pod uwagę, że start tej gry był według mnie fatalny i nie tylko mnie, to przesunięcie i dopracowanie D L C K, za którego ludzie będą mieli płacić, jest według mnie słuszną decyzją. Aczkolwiek nie wiem, nie wiem, czy jest słuszne utrzymywanie tej gry, która ciągle ma bardzo dużo problemów. Dajcie znać w komentarzach.
Cywilizacja siódma ma masę problemów od premiery. Obecnie de facto gra w nią mniej więcej siedem do ośmiu tysięcy osób równocześnie, co jest zdecydowanie poniżej nawet cywilizacji piątej, już nie wspominając o szóstce. Ale deweloperzy się nie poddają i dalej ją naprawiają. Kolejny patch, który ma naprawić i przywrócić funkcjonalność, którą zabrali w tej wersji gry, ma się pojawić de facto w czerwcu. I co ciekawe, w tym patchu dopiero dostaniecie możliwość grania na dużych i ogromnych mapach oraz wsparcie dla Steam Workshop. Jest to ciekawy sposób developingu ze strony Firaxis. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, by to studio tak zawiodło swoich fanów. EVE Online dostanie nowy dodatek o nazwie Legion. Według tego, co piszą mądrzejsze głowy na temat tego M M O, będzie on zmieniał drastycznie gameplay. Nie rozumiem jak, ale mogę pocieszyć się tym, że czekam, tak jak chyba większość internetu, na historię z tego M M O R P G, ponieważ żadna inna gra nie pobudza fantazji graczy jak to, co się tam dzieje. Przykładowo utrata stu tysięcy dolarów w zniszczonych statkach, albo też uwodzenie lidera sojuszu po to, gdy on śpi, by ukraść mu statek dowodzenia. Lost Ark chyba się powoli zwija, jeżeli chodzi o Amazon Games, które właśnie poinformowało, że wersje językowe francuskie, jak i niemieckie zostaną przeniesione na język angielski. Tłumaczą to oczywiście faktem takim, że koszty tłumaczenia nie pokrywają się z ilością graczy grającą w tych wersjach językowych. Krok zrozumiały, ale też pokazujący, że to M M O przez de facto uważam błędy dewelopera Smiling Gate, jak i też Amazon Games powoli będzie się zawijało na rynku europejskim, być może też na światowym. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy sprzedało trzy miliony trzysta tysięcy kopii swojej gry. Taką informację podali właśnie na Exie. Gratulacje, liczymy, że sprzedadzą jeszcze więcej, bo to jest tu bardzo dobre, ale trzeba też troszeczkę szpilkę wbić w Ubisoft, bo mam na to okazję, ponieważ trzeba pamiętać, że Assassin's Creed Shadows do tej pory był ograny przez trzy miliony osób, ale nikt nie wie, ile kopii sprzedano. Najwyraźniej tam jest zdecydowanie gorzej niż tu, a trzeba pamiętać, że Assassin's Creed Shadows to wielka marka, a Expedition trzydzieści trzy to nowe I P z małego studia. Brawo jeszcze raz dla nich. I to by było wszystko na dzisiaj. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, lajka, komentarz. Po więcej newsów zapraszam na kanał lub też możecie kliknąć w linki powyżej. Trzymajcie się!